1 stycznia wybiła 15, Krzysztof Gremlin. Czas na wiadomości po faktach, a przed informacjami dzień dobry. Rok 2020 okazał się ciężki dla całego świata i to nie tylko ze względu na panującą chorobę. Problemy nie ominęły również samego internetu i nie chodzi nam tutaj o wpadki naszych kolegów po fachu, czy też nauczycieli prowadzących lekcje.
Jak to się mówi? Jeszcze jak! <laughs> +1, byczku, dziękuję.
Na samym YouTubie również było ciężko, co potwierdza wielu naszych rozmówców w trakcie sondy ulicznej. Zresztą posłuchajcie Państwo sami.
Pani, toż to w tym internecie sama Sodoma i Gomora. Słyszała pani, co ten kamerzysta zrobił Marusiowi? Ale też i innych oszukiwał. Istna patologia. A ten cały Team X? Toż to tragedia. Cała wioska robiła zakłady, za ile znów się rozpadną, a Stu będzie płakał na tym całym story czy tam Sony. Noż mówię, patologia i Sodoma i Gomora.
Ho, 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 moje dziecko. Wiele dzieci płakało mi po tym, jak Friz w marcu ogłosił, że nie będzie robił daily. Jednakże zawsze wraz z nowym rokiem budzi się nowa nadzieja. I nie inaczej jest tym razem, ponieważ z różnych stron kraju nadciągają niczym za sprawą Sokoła Millennium oni. Amazing Multiverse Group. Kim są?
Sprawdźmy to.
Twierdzą, że niczym superbohaterowie będą walczyć z nudą i byle jakością na polskim YouTubie i Twitchu. Jak sami mówią, pochodzą z różnych światów, różnych regionów Polski. Jednakże od jakiegoś czasu połączyły ich wspólne nagrywki, od jakiegoś czasu ze sobą współpracują i tą współpracę teraz pragną przenieść na zupełnie inny poziom. I nie mają tutaj na myśli niczym podobne projekty w ostatnich miesiącach wspólnego zamieszkania ze sobą. Wspólnie planują jedynie dla Was tworzyć materiały emitowane zarówno na YouTubie, jak i na Twitchu. Przyjrzyjmy się zatem bliżej założycielom grupy Amazing Multiverse Group.
Alligator. Genialny twórca serwerów Minecraft, niczym Tony Stark uwielbia nowe zabawki i nowinki techniczne, które pozwolą serwerom typu Orkneus wznieść się na nowy poziom. Swoje live'y i odcinki puszcza na swoim kanale na YouTube. Z pewnego źródła wiemy, że swoim poczuciem humoru często irytuje pozostałych członków zespołu, jednakże cieszy się na tyle dużym uznaniem i autorytetem, że jak już coś powie, większość uzna to za mądre słowa. W trakcie swoich live'ów czy odcinków będziecie mogli znaleźć u niego materiały m.in. z Minecrafta, z CSGO, ale również z Wiedźmina, czy wiele, wiele innych. MaYnii. W ostatnich dniach na swoim YouTubie postanowił wprowadzić daily content i to nie jest jego jedyne nawiązanie do mrówki, ponieważ niczym Ant-Man czasem chce się skurczyć i być niewidoczny dla duchów, szczególnie z fazmofobii, ale czasami, gdy trzeba, potrafi pokazać się jako jeden z większych bohaterów i wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności. Swoje odcinki i live'y emituje na swoim kanale na YouTube i będziecie mogli znaleźć tam m.in. materiały z Among Us, z Construction Simulator 15, Human Fall Flat, oczywiście CSGO, jak również Minecraft, od którego MaYnii swój kanał zaczynał. Kolejnym członkiem ekipy jest Gremlin, najstarszy z nich wszystkich, niczym zimowy żołnierz. Nie rozumie niektórych zasad panujących w dzisiejszym świecie, przez co kompletnie nie ogarnia emotek, jednakże jego charakter i upór pozwalają mu konsekwentnie dążyć do celu, jakim jest zapewnienie rozrywki w trakcie jego live'ów na Twitch czy odcinków na YouTube. W trakcie tych materiałów będziecie mogli obejrzeć m.in. następujące gry jak CSGO, Minecraft, Among Us, Valorant, Skribbl i wiele, wiele innych, również nowości na jego kanale. Dodatkowo odcinki emituje również związane z różnymi vlogami czy rozrywką w ogólnym rozumieniu.
I stara się te odcinki wrzucać codziennie. Jednakże prócz założycieli Gamma w szeregach jednostki znaleźli się m.in. Nomad.pl, jego mroczna dusza, która niczym publisher jako jedynemu z ekipy pozwala zejść do rubieży internetu, jakim jest Roblox, ale na jego live'ach na Twitchu i odcinkach na YouTube możecie również znaleźć odcinki z Minecrafta czy z PoE. Hans Solo do tego stopnia uwielbia rozróby, że niczym Hulk woli pozostać jednak w ciele, w którym nie będziemy widzieć jego prawdziwej twarzy, co pozostaje zagadką, która być może zostanie kiedyś rozwiązana na którymś z live'ów na Twitchu. W trakcie tych live'ów będziecie mogli wspólnie z Hansem zagrać w League of Legends, Minecrafta, Among Us, ale również Phasmofobię. Ostatnim, ale nie najgorszym członkiem drużyny jest Krinzeku, który wciąż liczy, że będzie dość godny, by unieść Mjolnir i niczym błyskawica na niebie dać gawiedzi rozrywkę. Dlatego też będzie reaktywował swój kanał na YouTube, gdzie znajdziecie jego filmy. Natomiast live'y będzie w dalszym ciągu prowadził na swoim Twitchu, które w ostatnim czasie robi prawie codziennie, a znaleźć można tam materiały m.in. z Minecrafta, z League of Legends czy z Phasmofobii. Dodatkowo streamuje również CSGO. Członkowie Gamma do komunikacji z wami postanowili przekształcić Discorda Gałganki Gremlina na Discorda całej grupy. Podobny zresztą los czeka grupę na Facebooku. Gałganki Gremlina również będzie zmieniona i tą grupę na Facebooku będą prowadzić właśnie Krinzeku i Hans Solo. W obydwu miejscach, jak zapewniają szefowie grupy, znajdziecie przydatne informacje dotyczące aktywności grupy, ale i różnego rodzaju konkursy, czy też będziecie mogli z nimi zwyczajnie porozmawiać, czy też zagrać. Linki do wszystkich, czy to kanałów, czy tych mediów społecznościowych znajdziecie oczywiście w opisie tych wiadomości.
Jeżeli również i Wy chcielibyście zasilić szeregi Amazing Multiverse Group, jest to wykonalne. Wystarczy, że nagracie krótki filmik, w którym opowiecie nam o sobie, o swoim pomyśle na kanał. Nie muszą to być kanały gamingowe. I taki link do tego filmu prześlecie nam na maila wspolpraca@gammatv.pl. To, co mogę gwarantować, to to, że będziemy poszukiwali bardziej osobowości, bardziej będziemy skupiać się pod kątem tutaj właśnie to, jacy jesteście, a nie jaki macie warsztat, bo warsztatu będzie można się nauczyć, będzie można się tutaj też wspólnie rozwijać, bo właśnie pod to powstała Gamma.
Jeżeli Wy chcielibyście wyglądać jak członkowie Gamma, wystarczy, że wbijecie na sklep gamma.selino.pl i wybierzecie coś dla siebie. Jest tam mnóstwo różnego rodzaju czapek, czapek zimowych, kubków, koszulek, okularów, etui, czego wy tylko byście nie chcieli czy chcieli. I słuchajcie, jest dla Was konkurs. Otóż wszystkie osoby, które do końca stycznia wezmą cokolwiek kupią na tym sklepie, za obojętnie jaką kwotę i dodatkowo polubią lub zaobserwują wszystkie nasze kanały na YouTube oraz Twitch z opisu filmu, będą mogły wziąć udział w losowaniu jednej koszulki właśnie z naszego sklepu. To zwycięzca ją sobie wybierze i mało tego, trzeba wysłać potwierdzenie chęci wzięcia udziału w konkursie na adres mailowy konkursy@gammatv.pl. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu wiadomości po faktach, a przed informacjami. Jeżeli chcecie więcej Gamma contentu, wbijajcie koniecznie w opis. Tam macie linki do wszystkich chłopaków, do ich kanałów na YouTube, jak i na Twitch i razem z nimi walczcie z nudą w internecie. Ja dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia.